Cześć, tu Marcin Wytrążek. Witam Cię bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się temu, jak rozluźniać tkanki w obszarze kresy karkowej. Zapraszam. Kresa karkowa to bardzo ważny obszar, do którego przyczepia się wiele mięśni szyjnego odcinka kręgosłupa i karku. Jest to linia na kości potylicznej, która biegnie od guzowatości potylicznej zewnętrznej, czyli takiej wyniosłości kostnej, którą możesz wyczuć na tylnej stronie swojej czaszki, jako guzek, kolec, element wystający, chyba że tak jak część osób masz ten element bardzo płaski i możesz mieć trudności z jego wyczuciem. Jest to linia, do której przyczepia się wiele ważnych mięśni związanych z wyprostem szyjnego odcinka kręgosłupa, skłonami do boku. Więc jeżeli bardzo dużo siedzisz, wysuwasz głowę do przodu, może pracujesz w pochyleniu, mięśnie, które się do tej kresy przyczepiają, stają się bardzo napięte i się usztywniają. Przyjrzyjmy się teraz przyczepom mięśni, z którymi będziemy pracowali. Na pewno będzie to przyczep mięśnia czworobocznego grzbietu, tuż poniżej przyczep mięśnia półkolcowego głowy, więc na pewno będziemy zahaczali o fragmenty tych mięśni, które będą leżały bardziej na tylnej stronie czaszki. Idąc bardziej do boku, napotkamy na mięsień płatowaty głowy i powierzchownie leżący mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy. I teraz co z tym robić? Jedna prosta technika na dziś, aczkolwiek dosyć wymagająca, która będzie Cię wprowadzała w świat automasażu. Będzie to technika z automasażu tkanek głębokich. Wydaje się prosta, lecz trzeba się w niej ćwiczyć, jak chyba we wszystkim. Będzie polegała na tym, że Twoja ręka będzie chwytała i zagarniała tkanki tuż poniżej czaszki i na czaszce. Więc część palców będzie jechała po czaszce, a część palców będzie wtapiała się w górne części mięśni, o których przed chwilą wspominaliśmy. Jeżeli uchwycisz wyżej te tkanki, to zahaczysz i o czepiec ścięgnisty, o którym mówiłem ostatnio. Więc teraz pierwsza rzecz. Uchwyć tkanki z tyłu pod czaszką. Postaraj się nie mieć naoliwionej ręki, nie mieć tłustej, tylko jak najbardziej suchą, tak żeby móc się wkleić, wczepić w skórę, zahaczyć o skórę. I stopniowo zaciskaj dłoń, czyli wykonujesz tylko taki ruch, czyli powolutku zaciskasz tkanki na tylnej stronie.
Jeżeli troszeczkę się już wyćwiczysz w tej technice, to możesz dodać do tego ruch. Czyli kiedy będziesz zaciskać rękę tuż poniżej czaszki, możesz wykonywać ruch w przeciwną stronę, co będzie sprawiało, że odkształcasz tkanki na czaszce i tkanki związane z tymi mięśniami, o których mówiłem, między innymi płatowatego, i wykonujesz rotację w stronę przeciwną. Płatowaty jest odpowiedzialny za skręty głowy, więc bardziej go to będzie rozluźniało. I to może być w stronę przeciwną do tej, którą opracowujesz, bądź może być tak, że będziesz zaciskać te tkanki i wykonywać ruch w kierunku, w którym podążasz. Także oprócz tego, że odkształcasz tkanki i je rozciągasz tutaj ręką, będziesz jeszcze wprowadzać dodatkowy ruch, który wzmaga efektywność techniki. A teraz pozycja, w której chyba jest to najsensowniejsze do wykonania, czyli pozycja leżenia na plecach. E, może wariant, który ja teraz uprawiam na potrzeby filmu, czyli twarde deski, to jest wariant ascetyczny e, i lepiej chyba jest to wykonywać na miękkim łóżku. Pozycja natomiast jest bardzo korzystna dla tej techniki, dlatego że tkanki to będą w rozluźnieniu, no nie muszą teraz utrzymywać ciężaru głowy, więc głowa swobodnie spoczywa na podłodze. Pewnie lepiej jakby było coś miękkiego. Podobnie jak tłumaczyłem przed chwilą, musisz uchwycić tkanki na tylnej stronie szyi i troszeczkę na czaszce i powolutku zatapiać się ręką, opuszkami palców w głąb. Pamiętaj, technika ma być wykonywana bardzo powoli, ma być przyjemna w odczuciach i nigdzie się nie musisz spieszyć. To jest technika rozluźniająca. Czyli powolutku zaciskasz tkanki na szyi. Możesz teraz do tego dodać ruch, czyli skręcam tkanki w jedną stronę, a głowę w drugą. Albo zaciskam tkanki i skręcam je w tę samą stronę. Poświęć na to kilka minut, więc leżąca pozycja, relaks i kilka minut. Zarówno na jedną, jak i na drugą stronę. Kwestia tylko przełożenia, jedna ręka, jedna strona, druga ręka, e, druga strona. pięć minut zabawy, a można bardzo przyjemnie rozluźnić kark. Miało być pięć minut, a wyszło troszeczkę dłużej. Mam nadzieję, że Ty poświęcisz pięć minut na swoją szyję. Pozdrawiam, do zobaczenia w następnym odcinku.